Welcome to the Bilingual House podcast, the latest addition to Bilingual House, aimed at celebrating and promoting bilingualism, biculturalism, and language learning.
We're going to provide you with the insight into cultural similarities, differences, and curiosities to help you build your work and personal relationships.
I'm Aneta, and I'll be teaming up with a good friend of mine, Mr. English.
And we'd like to share with you our 20 plus years experience of living, working, and raising a family between two languages and two cultures. We're going to offer tips on learning English and getting to grips with those native nuances.
And Polish. Dear listeners of Bilingual House podcast, today's episode is going to be in Polish because I'd like to share with you the first chapter of my book about bilingualism. The book is called Przepis na dwujęzyczność, which means the recipe for bilingualism. Happy listening. Dr Aneta Notbauer. Przepis na dwujęzyczność. O efektywnym, dwujęzycznym wychowywaniu. Praktyczny poradnik dla rodziców i pedagogów. Perfect Solutions Limited. Leicester 2022. Mojej rodzinie. Dzięki Wam wszystko staje się możliwe. Poznajmy się. Nasza pasja jest naszą siłą. Billy Joe Armstrong. Droga mamo, drogi tato, dziękuję, że sięgacie po tę książkę. W niej chcę się podzielić z wami moją wiedzą i doświadczeniem po to, abyście mogli świadomie kierować dwujęzycznym wychowywaniem w waszej rodzinie. Żeby było sprawiedliwie i inkluzywnie, na stronach tego poradnika będę zwracać się do was zamiennie, raz w formie żeńskiej, a raz w męskiej. Nie ukrywam, że naprawdę życzyłabym sobie, abyście oboje poznali moje wskazówki. Wtedy na polu dwujęzyczności będziecie tworzyć wspólny front. Drogi nauczycielu, drogi pedagogu. Ta książka pomoże Ci lepiej zrozumieć specyfikę funkcjonowania osób dwujęzycznych. Da Ci gotowe sposoby wspierania dwujęzycznych uczniów oraz ich rodziców.
Pasja. Od wielu lat pasjonuję się dwu- i wielojęzycznością i zgłębiam ten temat zarówno na polu zawodowym, jak i osobistym. Najbliższa jest mi dwujęzyczność polonijna, gdzie językiem mniejszościowym, czyli tym, nad którym najczęściej musimy pracować, jest język polski. Wszystkie treści zawarte w tej książce można zaaplikować do innych typów dwujęzyczności lub wielojęzyczności, bez względu na Twój kraj zamieszkania i zaangażowane języki. Wystarczy opisywane przeze mnie techniki wspierania języka zastosować do języka lub języków, które są w Twojej sytuacji mniejszościowe. Na przykład dziecko polskie w Wielkiej Brytanii, język polski mniejszościowy, język angielski większościowy. Dziecko polsko-francuskie we Francji, język polski mniejszościowy, język francuski większościowy. Dziecko ukraińskie w Polsce, język ukraiński mniejszościowy, język polski większościowy. Dziecko kubańskie w Stanach Zjednoczonych, język hiszpański mniejszościowy, język angielski większościowy. Dziecko polsko-angielskie w Polsce, język angielski mniejszościowy, język polski większościowy. Dziecko polskie w Polsce w dwujęzyczności zamierzonej, nienatywnej, język angielski mniejszościowy, język polski większościowy. Ważna wskazówka. Dwujęzyczność jest zjawiskiem uniwersalnym, czyli jej podstawowe zasady nie są uzależnione od zaangażowanych języków. Od samego początku zaakcentuję, jak wielkim darem jest dwujęzyczność, ale z głęboką świadomością, ile wymaga wysiłku i samodyscypliny. Lecz jest to też dobra wiadomość. W dwujęzycznym wychowywaniu koncentrujemy się na języku lub językach, które są w niedoborze, mniejszościowe, a język większości dzięki kontaktom z lokalną społecznością, podwórko, przedszkole, szkoła zupełnie naturalnie dba o siebie sam. Z czego zaczerpnęłam inspirację do napisania tej książki? Najprostsza odpowiedź brzmi: z życia. Dwujęzyczność przenika moje życie prywatne oraz zawodowe i od ponad 20 lat jest moją prawdziwą pasją.
Blog. Na moim blogu Bilingual House od 2013 roku publikuję bieżące informacje dotyczące dwujęzyczności. Wielką przygodą jest dla mnie przygotowywanie wywiadów z osobami dwujęzycznymi. Dają mi one swego rodzaju wgląd w przyszłość moich dwujęzycznych dzieci i uczniów. Na blogu udokumentowałam proces nauki czytania i pisania mojego syna. Proces ten odbywał się równolegle w języku angielskim, w szkole brytyjskiej i w polskim, w naszym dwujęzycznym domu. To właśnie mój synek zainspirował mnie do tworzenia autorskich materiałów do nauczania języka polskiego, albowiem nie pałał entuzjazmem do żadnego dostępnego elementarza czy podręcznika języka polskiego. Nasza nauka zakończyła się sukcesem. Syn wyrósł na kompetentnego, dwujęzycznego czytelnika. To, co zweryfikowałam, prowadząc naukę w domu, przez kolejne lata wykorzystywałam w pracy. Mam na swoim koncie tysiące zajęć językowych z dziećmi dwujęzycznymi z całego świata. Teraz moim doświadczeniem podzielę się z Tobą w tej książce. Jeden z rozdziałów poświęciłam właśnie nauce czytania i pisania w dwujęzyczności. Praca z dziećmi. W Bilingual House od 9 lat prowadzę zajęcia doskonalące język polski u dzieci dwujęzycznych. Na tych lekcjach pracujemy nie tylko nad wymową, ale nad całokształtem komunikacji w języku polskim. Moim priorytetem jest wsparcie ucznia w osiągnięciu skuteczności w komunikowaniu się w języku polskim, aby ten język mógł mu służyć jako narzędzie do spełniania życiowych celów. Dzieci, z którymi pracuję, pochodzą z całego świata, więc reprezentują różne języki większościowe, ale łączy je jedno – mniejszościowy język polski. Często przez moje zajęcia przechodzą jednocześnie lub po kolei całe rodzeństwa, co dla takiej fascynatki dwujęzyczności jak ja jest bezcenną okazją do obserwowania tego zjawiska, ale też do nawiązywania wieloletnich przyjaźni. Dostępność terminów na moje zajęcia językowe jest bardzo ograniczona, ale dzięki wskazówkom zawartym w tej książce naukę języka mniejszościowego będziesz mogła prowadzić samodzielnie. Ważna wskazówka. Głęboko wierzę, że rodzic jest pierwszym i najlepszym nauczycielem dziecka. Potrzebuje tylko wiedzy, jak uczyć.
Wsparcie dla rodzin. Od wielu lat prowadzę konsultacje dla rodzin dwujęzycznych, na które zgłaszają się rodzice poszukujący indywidualnej recepty na skuteczne dwu- lub wielojęzyczne wychowywanie. Receptę tę starannie dobieram do często bardzo złożonych językowo warunków, w których dana rodzina funkcjonuje. Podpowiadam konkretne sposoby rozwiązywania problemów, takich jak mieszanie języków, nierównomierny rozwój języków, odmawianie używania jednego z języków. Ale korzyści z tych spotkań są obopólne, ponieważ dają mi one możliwość wglądu w różne oblicza dwujęzyczności i wielojęzyczności z różnymi kombinacjami języków i kultur. Wszystko, czego się uczę od napotkanych rodzin, utwierdza mnie w przekonaniu o uniwersalności zjawiska dwujęzyczności, które sprowadza się do podobnych sukcesów i wyzwań bez względu na szerokość geograficzną czy liczbę i rodzaj języków. To właśnie uniwersalność dwujęzyczności sprawia, że treści tej książki będą przydatne każdej rodzinie dwu- bądź wielojęzycznej. Szkolenia. Poprowadziłam setki warsztatów i wykładów poświęconych dwujęzycznemu wychowaniu oraz edukacji w różnych krajach Europy. Szkolenia online miały jeszcze szerszy zasięg. Odwiedzając szkoły i organizacje, zwykle korzystam ze sprawdzonej formuły. Kiedy dzieci i nauczyciele są na lekcjach, prowadzę spotkanie z rodzicami. Pełni ono nie tylko funkcję informacyjną, ale przede wszystkim ma motywować rodziców, aby wkładali więcej pracy w rozwój języka mniejszościowego. To z kolei pozytywnie odbije się na efektach pracy nauczyciela. Po lekcjach zaczynam szkolenie dla nauczycieli. Jeżeli wśród uczniów są niedobory językowe, organizuję z nimi krótkie konsultacje, po których mogę przekazać rodzicom i nauczycielom sposoby zindywidualizowanego wsparcia języka mniejszościowego. W ten sposób mam okazję poznać wszystkie elementy edukacyjnej układanki danej szkoły lub organizacji i sprawić, aby jej działanie na rzecz dwujęzyczności i dwukulturowości było bardziej skuteczne. Jako że warsztaty i konsultacje są interaktywne i zwykle wzbudzają żywe dyskusje, znowu dostarczają mi okazji do zbierania doświadczeń i weryfikacji nauki w praktyce. Jako wyraz wdzięczności za te wszystkie inspirujące spotkania, moim marzeniem jest, aby ta książka była dostępna w bibliotece każdej szkoły, a szczególnie szkoły polonijnej.
Nauka. Oprócz działalności popularyzującej aktualną wiedzę z zakresu dwujęzyczności, bardzo wiele satysfakcji sprawia mi praca naukowa. W 2001 roku podjęłam temat dwujęzyczności w mojej pracy magisterskiej na kierunku pedagogika specjalna w zakresie logopedii w Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej w Warszawie. Wtedy właśnie połknęłam bakcyla i zdecydowałam się zawodowo związać z tym tematem. Od tego czasu wzięłam udział w wielu seminariach i konferencjach naukowych poświęconych wielojęzyczności i wielokulturowości i mam na swoim koncie liczne publikacje dotyczące tych zagadnień. W 2017 roku na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach obroniłam pracę doktorską będącą wynikiem badań nad umiejętnością opowiadania historii w języku polskim. Kompetencja narracyjna. Konfrontowałam wyniki dzieci dwujęzycznych z wynikami dzieci jednojęzycznych i z dumą stwierdzam, że dzieci dwujęzyczne wypadły naprawdę dobrze. Teraz praca z narracją, między innymi z zastosowaniem historyjek obrazkowych, jest jednym z moich ulubionych narzędzi doskonalenia języka polskiego dwujęzycznych uczniów. W edukacji głęboko wierzę w postrzeganie narracji jako systemu organizacji ludzkiego poznania, uczenia się i działania. Dlatego jeden z rozdziałów tej książki poświęciłam dialogowi, który jest absolutnym fundamentem kreowania relacji, przekazywania języka dziecku, a także wspólnego tworzenia narracji w zabawach wyobrażeniowych, na przykład w dom, w lekarza, w bitwę. Własna dwujęzyczność. Jeszcze wcześniejszą niż logopedia i dwujęzyczność pasją w moim życiu był język angielski. Jestem w tym zakresie kompletnym samoukiem. Zgłębianie tajników tego języka do tej pory sprawia mi wiele radości, a szczególnie interesuje mnie wymowa oraz społeczne aspekty komunikacji w języku angielskim. Na przykład specyficzne użycie niedomówienia, czyli tak zwane understatement.
Od niemal 2 dekad mieszkam w Wielkiej Brytanii. Mój mąż jest Anglikiem, ale też naprawdę sprawnie mówi po polsku i po niemiecku. Te języki przeplatają się w naszym domu. Czuję się osobą dwujęzyczną, ale oczywiście dwujęzyczną na inny sposób niż moje dzieci. One swoje dwa języki ojczyste przyswajają równolegle od urodzenia, dodając do nich kolejne języki już jako mniej lub bardziej obce. Doświadczenie nauczyło mnie, że prawidłowej wymowy bardzo trudno jest nauczyć się samemu. Tym trudniej, im jesteśmy starsi. Niedoskonała wymowa może prowadzić do nieporozumień i psuć nasz wizerunek. Co prawda, można popełnić gafę nawet po kilkunastu latach nauki języka, na przykład pod wpływem stresu czy zmęczenia. Pamiętam, kiedy pomyliłam angielskie słowo pheasant, bażant, z peasant, wieśniak, na pierwszym spotkaniu z przyszłymi teściami. Kompromitacja. Kiedy się zorientowałam, co mówię, pozostało mi tylko obrócić mój błąd w żart. Oj tak, życie w nowym kraju i funkcjonowanie w nowym języku do prostych nie należy. Ale nie tylko za sprawą niedoskonałej wymowy. Nieznajomość niuansów kulturowych związanych z użyciem języka może spowodować, że czasem sprawiamy wrażenie osoby nieuprzejmej lub dziwacznej. Przykład. Dopiero pewien czas po zamieszkaniu w Anglii, poprzez obserwację nauczyłam się, żeby w sklepie oprócz wielokrotnego wypowiadania formułek grzecznościowych szeroko uśmiechać się i patrzeć obsługującemu mnie pracownikowi przyjaźnie w oczy. Po tylu latach tak się przyzwyczaiłam, że teraz robię to także podczas wizyt w sklepach w Polsce, co często wywołuje dziwne spojrzenia. Co kraj to obyczaj. To wie każdy. Ale dlaczego kulturowe obszary nauki języka obcego są na kursach traktowane po macoszemu? Dlaczego tak pobieżnie uczy się wymowy? W Bilingual House tworzę wyjątkowy kurs języka angielskiego, gdzie wymowa i aspekty kulturowe tego języka stoją w samym centrum. Uczestnicy zajęć mogą stać się prawdziwie dwujęzyczni i dwukulturowi w każdym wieku. Wiem, że języka angielskiego będę uczyć się do końca życia, ale w dwujęzyczności chodzi właśnie o ten proces. I to z niego należy czerpać radość.
Taką postawę chciałabym przekazać moim dzieciom i często w rodzinie wymieniamy się doświadczeniami w nauce języków. Z tej książki dowiesz się, w jaki sposób łączyć własną dwujęzyczność z dwujęzycznością dziecka i jakie plusy ma stosowanie tej strategii. Dwujęzyczność w mojej rodzinie. Wraz z narodzinami moich dzieci zaczęłam zgłębiać dwujęzyczność także w życiu osobistym. Co za przygoda móc codziennie weryfikować teorię w praktyce. Wszystkie rady i zalecenia, które znajdziecie na moim blogu, a teraz w tej książce, zostały najpierw przetworzone i sprawdzone w mojej dwujęzycznej rodzinie. Moje dzieci mają obecnie 17 i 13 lat. Są w wysokim stopniu dwujęzyczne, dwupiśmienne i dwukulturowe. Uczą się kolejnych języków. Ale nie zawsze było i nie zawsze jest różowo. Szczególnie wiek nastoletni prezentuje zupełnie nowe wyzwania. Może teraz też je napotykasz? Jeżeli nie, pamiętaj, że one ciebie też być może kiedyś czekają. Zapewniam, że wspólnie je pokonamy cierpliwością i sposobem. Tym sposobem jest między innymi myślenie długofalowe od samego początku dwujęzycznego wychowania. To jedna z ważniejszych idei przyświecających tej książce. Zapamiętaj, ćwiczenia zawarte w każdym rozdziale są bardzo ważne. Nie pomijaj ich i tam, gdzie jest to możliwe, wykonuj je pisemnie. To ogromnie podniesie skuteczność Twojego działania. Czego nauczysz się z tej książki? Dzięki tej książce posiądziesz aż 10 praktycznych umiejętności niezbędnych w codziennym życiu w dwóch językach. Te umiejętności uzyskasz, szukając wraz ze mną odpowiedzi na następujące pytania. Numer 1. Jaki wpływ na efekty dwujęzycznego wychowania i samorozwoju ma moja postawa wobec dwujęzyczności? Numer 2. Jak będę bazować w moich działaniach na najnowszej i najrzetelniejszej wiedzy z zakresu dwujęzyczności? Numer 3. Jak będę opierać dwujęzyczne wychowanie na dialogu z dzieckiem? Numer 4. Jak będę w sposób pozytywny rozwijać języki dziecka oraz korygować tak zwane błędy językowe? Numer 5. Dlaczego będę monitorować równowagę językową u siebie i u dziecka?
Numer 6. Jak będę łączyć dwujęzyczność z dwukulturowością i po co? Numer 7. Jak będę kształtować prestiż mojego języka, aby osiągnąć najlepsze efekty jego przekazywania? Numer 8. Jak mogę nauczyć dziecko czytać i pisać w dwóch językach? Numer 9. Jakie będą moje priorytety w kształtowaniu komunikacji dziecka dwujęzycznego? Numer 10. Gdzie mogę szukać zindywidualizowanej recepty na dwujęzyczność w mojej rodzinie? Powrócimy do tych zagadnień w podsumowaniu na końcu tej książki. Dodatkowo w specjalnym rozdziale podzielę się z Tobą problemami, z jakimi najczęściej zgłaszają się do mnie rodzice dzieci dwujęzycznych. Możesz się w ten sposób na nie przygotować. A teraz wyruszmy już w podróż po zakamarkach dwujęzyczności. W pierwszym rozdziale pokażę Ci, dlaczego tak bardzo ważne jest pozytywne kształtowanie Twojej postawy do dwujęzyczności. Dziękuję za wysłuchanie fragmentów książki Przepis na dwujęzyczność mojego autorstwa, czyli Anety Notbauer. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, zachęci Was do sięgnięcia po całość. Jeśli mieszkasz w Wielkiej Brytanii, książkę Przepis na dwujęzyczność możesz kupić w księgarni Czytam i Mówię po polsku. Jeśli chcesz czytać natychmiast, kup Przepis na dwujęzyczność w e-booku, również w księgarni Czytam i Mówię po polsku. Jeśli mieszkasz w Polsce, książkę Przepis na dwujęzyczność możesz kupić w księgarni Księgi Barneya. Z całego świata zamówienia obsługuje także Amazon. Po prostu wpisz Przepis na dwujęzyczność na swojej lokalnej stronie Amazon. Do usłyszenia!